Cześć, tu Karciabeauty. Dzisiaj przychodzę do Was z testem nowego produktu kosmetycznego. Będzie to podkład marki Dior o dokładnej nazwie Forever Natural Nude marki Dior. Jest to podkład w szklanym opakowaniu z białą nakrętką, który można powiedzieć, że właściwie jest nowością tej marki i pojawił się w sklepach dość niedawno, ponad miesiąc temu. Dotychczas bardzo chętnie używałam podkładu też tej firmy, przy czym to był Forever Glow z czarną nakrętką i jeśli chodzi o opakowania, to właściwie można powiedzieć, że jest to jedyna różnica. Natomiast jeśli chodzi o samą konsystencję, wskazania do stosowania i efekty tego stosowania, no to już różnice tutaj na pewno jakieś się pojawiają. I teraz jeśli chodzi o obietnice producenta dotyczące nowego podkładu Forever Natural Nude, to przede wszystkim zawiera on dziewięćdziesiąt sześć procent składników pochodzenia naturalnego, daje dwudziestoczterogodzinne nawilżenie i utrwalenie makijażu. Dodatkowo ma właściwości pielęgnacyjne. Tak więc ten podkład daje nie tylko takie wrażenia estetyczne, wygładzenie cery, ale także nawilżenie i można go stosować troszeczkę jako element pielęgnacji na dzień. I jeśli chodzi o dalsze takie obietnice ze strony producenta, to po czterech tygodniach stosowania kobiety, które brały udział w badaniach marki Dior, oceniły, że ten podkład daje w trzydziestu sześciu procentach nawilżenie skóry, w dwudziestu czterech procentach wzmocniony blask i w dwudziestu trzech procentach zmniejszenie porów. Tak więc tego możemy się spodziewać w jakimś tam stopniu i ten produkt tutaj wybierając możemy mieć na uwadze. Jeśli chodzi o moje dotychczasowe wrażenia zastosowania tego podkładu, to jest to bardzo lekki podkład o średnim kryciu, które zresztą można troszkę bardziej zbudować. Daje on nawilżenie i rzeczywiście takie właściwości bardziej pielęgnacyjne i zdecydowanie najlepiej rozkładać go palcami, a nie gąbką albo pędzlem. Gąbką no to jeszcze wygląda w miarę ok, natomiast pędzlem zdecydowanie nie polecam tego podkładu akurat rozprowadzać. Jeśli chodzi o opakowanie, to jak mówiłam, jest ono szklane, poza plastikową nakrętką. Ja mam ten podkład w odcieniu dwa N, czyli odcień dosyć jasny, N, czyli naturalny. I teraz chciałabym Wam pokazać, jak on wygląda, jaka jest jego konsystencja, jak się prezentuje. Najpierw pokażę na dłoni. Konsystencja jest zbita, taka bardzo Trwała i po rozsmarowaniu prezentuje się w ten sposób. Więc w przeciwieństwie do większości podkładów lekkich, o takim lekkim czy średnim kryciu, nie ma on konsystencji wodnistej, więc nie będzie się nam na pewno zsuwał z twarzy. I teraz jeśli chodzi o to, jak on wygląda na skórze, to pokażę najpierw na fragmencie. Wygląda on w ten sposób. Jest to podkład lekki, niezastygający, więc nie musimy się bardzo spieszyć. To nie jest tak, że po kilku sekundach będzie nam on zastygał na twarzy. I tak jak mówiłam, najlepiej jest rozprowadzać palcem. Wygląda tak delikatnie i świetliście. Zwykle jest tak, że ta jedna pompka, taka wyciśnięta z opakowania, spokojnie wystarczy na pokrycie całej twarzy lub jej połowy, w zależności od tego, jakie krycie chcemy osiągnąć. To ja sobie dołożę w ten sposób, żeby Wam pokazać efekt. I za chwileczkę porównamy, jak różni się jedna strona twarzy, ta na której nałożyłam podkład, ze stroną, na której podkładu nie ma. Ok, no to zobaczmy. To jest strona bez podkładu, a to jest strona z podkładem. Więc jak widać, nie, nie dość, że skóra jest bardzo ładnie rozświetlona, koloryt wyrównany, to też jest to krycie zapewnione. Nałożę sobie jeszcze też na drugą stronę, żebyśmy mogli zobaczyć całościowy efekt. Jeśli chodzi o największe zalety tego podkładu, to na pewno jest to kwestia lekkości, tego jak fajnie się sprawdza właśnie w ciepłych porach roku, na przykład w lecie czy na wiosnę. Natomiast tak jak możecie zobaczyć, on nie zakryje tego typu niedoskonałości, jakichś wyprysków na twarzy, w związku z czym wtedy albo trzeba wybrać podkład o mocniejszym kryciu, albo po prostu użyć korektora na tych obszarach. I on, tak można powiedzieć, że delikatnie już zastyga i tworzy taką przyjemną bardzo warstwę na skórze. I prezentuje się bardzo dobrze w ten sposób. Jeśli chodzi o takie moje dodatkowe porady dotyczące stosowania tego podkładu, mogę powiedzieć, że testowałam go z różnymi bazami. Jeśli chodzi o te bazy, które się najlepiej sprawdzają, pierwsza z nich to jest Smashbox Crystal Clarity. Jest to baza z pompką, więc wystarczy tylko spryskać nią twarz, a później nałożyć podkład.
Też palcami, więc tutaj tak naprawdę nie potrzebujemy żadnych dodatkowych elementów do aplikacji. I druga bardzo fajna baza, też zresztą świetna na lato, bo ochładzająca, jest to Origins Original Skin Pore Perfecting Cooling. Taka baza. Jest naprawdę fajna, świetnie się sprawdza z tym podkładem. Natomiast jeśli chodzi o pudry, to nie trzeba używać wcale pudru marki Dior, można użyć innego, ponieważ nie ma efektu rolowania, ciastkowania na twarzy po nałożeniu pudru. Więc ja używałam różnych, Too Faced czy Estée Lauder. I teraz mogę jeszcze dodać, że e, ogólnie jeśli chcemy uzyskać taki efekt delikatnej, rozświetlonej skóry na lato, to tego podkładu w ogóle najlepiej jest nie pudrować, tylko nałożyć delikatnie korektor pod oczy, trochę różu i e, błyszczyk czy pomadkę i wtedy ten naturalny look wygląda najfajniej. Tak więc ja podkład marki Dior Natural Nude bardzo polecam, ale właśnie przede wszystkim na te ciepłe pory roku. Myślę, że na jesień dobrym rozwiązaniem będzie powrót do tego podkładu, zwłaszcza że akurat mam go w jaśniejszym odcieniu, a wiadomo, że wtedy skóra nie jest aż tak opalona. W związku z czym polecam podkład. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału i komentowania.